Siemanko, z tej strony Esteban, a to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny giveaway dla Was. W dzisiejszym odcinku do wygrania macie takiego skina. Jeśli chcecie wygrać, standardowo film oglądacie do końca, zostawiacie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem oraz komentarz. No i wbijacie w pierwszy link w opisie, bo jeśli chcecie wygrać skina, również musicie mieć mój kodzik. Także pierwszy link w opisie, wystarczy, klikniecie i macie wtedy procent do wpłaty, a możecie wpłacić każdą metodą płatności. Także serdecznie wszystkich zapraszam, a ja widzowie dzisiaj otwieram skrzynki moje, czyli skrzynki z nazwą Esteban. Postaram się kilka takich otworzyć, bo kilka ich jest. Jeśli widzowie chcecie, bo jeśli robicie skrzynkę, no to chyba coś tam z tego dostajecie, jakiś tam malutki procencik. Także twórzcie skrzynki z nazwą Esteban i będę właśnie w kolejnych odcinkach takie skrzynki otwierał. Mamy trochę tych skrzynek, dlatego sobie jakąś otworzymy. No jest na przykład za 2,5 tysiąca, ale na taką mnie niestety nie stać. Może w kolejnych odcinkach takie sobie pootwieram, ale dobra, lecimy już bez przedłużania. Skrzyneczka Esteban jakaś tutaj będzie na pewno otwierana. No i zacznijmy sobie od skrzynki 50% profit, 75 zł jedno takie otwarcie kosztuje i zobaczymy, co trafimy. No i trafiamy kałaszka The Empress, 25% szans było na niego. No i mamy proficik 129 zł, bardzo ładnie. No i jeszcze jedna, no i jeszcze jeden kałaszek, byłoby naprawdę fajnie. No i jest po raz kolejny kałaszek, znowu 123 zł. Także skrzyneczka Esteban 50% profit. Bardzo dziękuję widzowi, który ją zrobił, bo jak na razie ona naprawdę fajnie oddała i zaczynamy od fajnego profitu. Weźmy sobie dalej. Mamy Esteban Ryzyk, 227 zł. No i jest to skrzynka ryzykowna, jak widzicie. Jest to skrzynka ryzykowna, bo tutaj, chociaż kurczę, no średnia jest ta skrzynka, powiem wam szczerze. Ale no jedną sobie pozwolę otworzyć i zobaczymy, co w niej będzie. 225 zł wydajemy i trafiamy AWP Boom, która daje profit na 5%, aż 418 zł ona kosztuje, 190 zł profitu. No jak na razie widzowie, wasze skrzynki są niesamowite. Są niesamowite, bo dają naprawdę kozacki proficik. Lecimy ze skrzynką Esteban Sorry. No i tutaj też mamy naprawdę fajne itemki. Jest 10% na kostkę. Otwieramy. I zobaczymy, co będzie. No nie, no niestety. Niestety pierwsza skrzynka musiała taka być. Jest Battle Skirt The Emperor, ale pozwolę sobie jeszcze jedną taką otworzyć. Jednak wydajemy ponad stówkę, to chciałbym, żeby tutaj coś fajnego poleciało, a nie USP Cortex. No niestety, ta skrzynka totalnie nie oddała, także Esteban sorry. No ktoś, widzowie, mnie tutaj oszukał na pieniądze, oskamował mnie. Mam nadzieję, że kolejny widz, który zrobił skrzynkę, no już lepiej odda. Lecimy, Esteban otwórz.
O kurcze, no nie no, to jest słaba skrzynka, tej nie będę otwierał, bo to jest, no taka, no nie, no nie podoba mi się ta skrzynka. Dobra, Esteban Exclusive, 293 zł. O kurcze, ależ tutaj jest ryzykowna skrzynka. Mamy 3% na Ikarusa za 1500 zł i procent na hydroponikę. 293 zł za skrzynkę. No dobra. Dobra widzowie, otwieramy 3 stówki. No i byłoby to coś niesamowitego, jakby coś z tych dwóch poleciało. Jest AK Vulcan 236 zł. Okej, no 5 dych straty, ale sprzedamy i otworzę jeszcze raz. Proszę, może jakiś Ikarus. Byłoby to coś pięknego. Jest AWP Boom. Okej, to też jest dobry drop, bo jest ponad stówka profitu, bardzo ładnie. No dobra, otworzę jeszcze jedną taką skrzynkę. Czemu by nie? Ryzykujemy. No i jest The Empress niestety. Mogłem tego nie otwierać, bo jest niestety strata. No ale dobra, mamy jeszcze 325 zł. To otworzymy sobie jeszcze jakąś skrzyneczkę, której nie otwierałem. Esteban 100% profitu to za tanie. Esteban 25%, dobra. 25% na kostkę, to walimy trzy takie skrzynki. No i jakby dwie kostki poleciały, byłoby fajnie. No, także skrzynka nazywa się 100% profit, a my mamy 260 zł w plecy. No dobra widzowie, niektóre skrzynki wasze naprawdę fajnie poddawały, niektóre trochę gorzej. Weźmy sobie tutaj jeszcze, otwórzmy skrzynkę tą, cyk. Otwieramy skrzyneczkę i co my tutaj będziemy mieć? No event niestety tym razem nie oddał, bo jest MP7, który kosztuje 6 zł tylko, ale dobra, mamy jeszcze naprawdę dużo tych itemków, to zróbmy sobie upgrade. Zróbmy sobie upgrade. 457 zł, możemy mieć 274 lub 1100. Podpisujemy kontrakt, jest kałaszek, zależy jaki to będzie. Jungle Spray za 378 zł. Okej, no dobra. Wiecie co widzowie? Mamy w tym momencie 1200 zł, czyli jesteśmy 3 stówki w plecy jakoś. Mogę mieć z tego aż 3 koble, ale mogę mieć 720. Wiecie co? Ja nie będę ryzykował jeszcze i otworzę sobie jeszcze skrzyneczki Estebana. Cyk. Jaką by sobie tu otworzyć? Może otworzę sobie, widzowie, kurczę, 4000. Esteban Fade. 25%. Zaryzykuję, widzowie, zaryzykuję. 25% szans na Huntsmana Fade'a. Znaczy na Huntsmana Marble Fade'a. 20, dobra, testowe otwarcie pierwsze poleci. I czy w testowym by poleciał? Nie poleciałby w testowym. Dobra. Jest to dobra informacja, bo może w zwykłym teraz poleci. Proszę. Proszę.
Kto zrobił tą skrzynkę, niech da mi tego Huntsmana. Otwieram i zobaczymy, co tutaj będzie. Proszę, nóż. Jest! Let's go, widzowie, let's go! Już wiedziałem, że to siądzie. 950 zł zysku. Huntsman Knife Marble Fade. No i takie odcinki to ja szanuję. Coś pięknego. No i mamy jeszcze 820 zł, widzowie. No to teraz sobie pozwolę na te Esteban Exclusive otworzyć, bo i tak jestem na naprawdę kozackim proficie w dzisiejszym odcinku. Coś pięknego, Esteban Exclusive. 3. Nie, dwie niestety. Nie stać mnie. Dwie takie skrzynki. Ikarus, proszę. I będę w niebo wzięty. Co my tutaj mamy? No nie, no tutaj niestety gorzej. Ale na spokojnie, jeszcze mam 240 zł. Dobra, już tam strata, to mnie to nie obchodzi. A i na koniec sobie otworzymy skrzynki First Universe z tej gali. Niech jest razy 5 taka skrzyneczka, może akurat coś odda, to już gala już się odbyła, ale jeszcze mamy te skrzynki limitowane, także możecie napisać, czy je otwieraliście. Oczywiście pamiętajcie, że z kodem Esteban najlepsze, najlepsze skrzynki w Polsce. 112 zł to jeszcze mnie stać. No i polecimy sobie na koniec na kontrakcik i zobaczymy, co poleci. Okej, tutaj nawet spoczko oddało, bo mamy no, 21 zł straty, nie ma tragedii. Walimy sobie kontrakcik, dobra, cyk z tymi też droższymi itemeczkami. Mamy 377 zł, 226 minimum, 940 max. Podpisujemy. O, no i mamy Bowie Knife i to już będzie na pewno profit. Przepraszam, Classic Knife za 700 zł. W StatTraku Classic Knife 7 stówek z 300. No ja naprawdę nie wiem, widzowie, co się dzisiaj dzieje. W tym momencie w EQ mam ile? Oj, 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 oj. Ile mamy w tym momencie w EQ? Nie wiem, nie wiem, czy to. A, mamy 2000 zł, także niesamowity profit. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. No i na razie.